O, no.
Siemaneczko, jestem aseczeQ i witam was w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj jesteśmy na Crafted.pl, na Lucky Sky Blocku i pierwszy odcineczek to będzie z otwierania 129 Lucky Block'ów. Jestem z Merkelem.
Dzień dobry.
No. I sobie jesteśmy, tutaj widzowie jacyś są, ale to nieważne, dobra. F5 i lecimy. To dawaj co jeden, tak, tak, tak.
Dobra, to zaczynaj. No, ty jeden, ja jeden.
Okej. Mam nadzieję, że nie będą jakieś złe rzeczy.
No nie wiem. O, może być.
O! Lucky Pepa.
Lepszy. Dobra, teraz ja otworzę.
Spoko.
Dobra, dwie rudy diamentu dostałem.
Okej, dobra.
Nieźle.
Teraz ja. 32 skóry.
Dobra, teraz ja.
Dobra, hełmik ubiorę. Może być niebezpiecznie, kto wie.
No.
O, Lucky Block.
Tutaj.
Dobra, to otwieraj, otwieraj.
Co ja już otworzyłem? Ja coś dostałem, ale nie dostałem tak naprawdę.
Okej.
Ja wezmę rzecz.
I... Wow. Trawa, paproć, krzew i 32 mączki kostnej. Spoko.
O, nice, dobra. Teraz ja, co nie?
No.
Dobra.
Złota marchewka. Czy coś jeszcze?
Stół do alchemii, szklane butelki, no takie rzeczy do alchemii.
Spoko, dobra, lecimy dalej, bo nie chcę, żeby ten odcinek trwał godzinę.
No.
O. Żelazna klata i diaksowy hełmik.
O, nice. Dobra, teraz ja.
Dobra, na razie nie jest aż tak źle.
Siodło. Siodło. Jedno siodło dostałem.
Spoko.
Dostałeś?
30, 64 zielonego cementu.
No fajnie. Dobra, teraz ja. O, stak cegieł dostałem.
Dobra, lecimy teraz kolejny. Wow, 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 wow.
O nie, czekaj, czekaj.
Momo.
Tepnij się. No ja go zabiję, czekaj. O kurde. Czekaj, trzeba go zabić.
Dobra, skupił się na tobie. Ej, dobra, ty se latasz, dobra.
Trzeba go zabić.
Dobra, ej, skup jego uwagę, to... O, dobra, zabiliśmy go.
Dobra, dobra.
I mam 12 level, chociaż.
Teraz ty, co nie?
I dostałem strzałę, okej.
Teraz ty, co nie? Dobra, teraz ty otwierasz.
Teraz, nie, teraz ty, ja tego momo dropnąłem.
Dobra.
Co dostałeś? <gasps> Jedna pepa nam uciekła, a dobra, tam jest.
Jeszcze 16 chwilę. O nie.
Okej.
15 glowstone'a.
Spoko, dobra, teraz. Teraz ja i dawaj na 3, w sensie postawimy razem i razem zetniemy 2. Następne.
No. Dobra.
Teraz ja i następny razem. Co dostałem?
Wow, co dostałem?
No dostałeś.
Poczekaj.
Co dostałeś?
3 sztuki Lucky Block'ów. O, spoko.
O, nice, dodatkowe lucky bloki, dobra.
Dobra. Raz, dwa, a dobra.
Ja już otworzyłem. Dobra, 32 sztuki białej wełny.
Nieważne. 16 pieczony królik, 16 bewsztyków i jedno ciasto.
Okej.
Dobra, raz, dwa, trzy.
Okay. Dobra, dawaj.
4 sadzonki świerku.
O.
I 6 mączki kostnej.
Dziękujemy za wsparcie środowiska. W nagrodę otrzymujesz powietrze.
Aha, spoko. Dobra, teraz ja i dawaj go na zmianę, tylko tak trochę szybciej.
Tak. No spoko.
64 biały cement. Zrobimy jakąś bazę sobie kozacką.
Dobra, teraz ja. O nie!
O nie, a dobrze, że masz tego. Ej, gdzie jesteś?
O nie. Jestem na dole. Czekaj, trzeba to... Czekaj.
<laughs> Zamurować XD. Dobra.
Weź kup tego. Stał na kup.
Ty masz taniej.
No to daj hajs.
A, dobra. Paj. Gdzie jesteś ty?
No jestem przed tobą.
Dobra, masz. Ej, poczekaj jeszcze. Paj, jeszcze raz. Dobra, masz.
Już.
No i rozmnożymy sobie świnki, będziemy je tuczyć i rozmnażać. Spoko, dobra. <laughs> Nawet przy połowie nie jesteśmy, a jest już 5 minut nagrania. Nie, no nie wierzę.
O.
Go, teraz musimy się pośpieszyć. <laughs>
Fajnie. Uważaj, mogą być lagi, bo są lagi przy ustawieniu.
Co? Aż tak źle? A propos serwera to zapraszam wszystkich.
Dobra.
IP macie w opisie, wersję też. Więc...
Gramy na Skyblocku sobie.
No...
Dobra, teraz ja, co nie?
Tak, teraz ty.
Co to jest?
Potka jakaś spadła.
Aha. No jakaś
Dobra, go ja.
No, dawaj.
64 czarnego cementu. Mamy zielony <laughs> cement, czarny i kurde biały.
No, spoko, znowu.
Będzie do budowania.
Teraz ja otwieram, zobaczymy, co dropnie. O nie, Herobrine, on mocno bije, uważaj na niego.
Herobrine. Dobra, ty sobie lataj, ja będę go dołbił. Chyba się, że się na mnie sfokusuje.
Powinien, wiesz?
Ej, a coś z nich dropi, czy tylko są takie...
O, może dropnąć dobry miecz, który jest zabroniony na tym serwerze, więc... Dobra, nic nie wypadło.
Dobra. Tylko 4 kości. Dobra, teraz ja.
Dobra, teraz ty, co nie? Teraz ty, dawaj.
Boom.
Dostałeś?
3 tłoki i 3 kule szlamu.
O, nice, nice.
Przyda się do naszych mechanizmów.
Dobra, teraz ja.
Tam macie taki jeden.
No, przyda się, dobra, teraz ja. Aha, Lucky Obsidian.
Obsydian.
Dobra, może być.
Dobra.
Drogi jest nawet, wysoko wykopię. Teraz ty, dawaj.
I... Popatrz w górę.
O.
O, mój diamond block dla mnie. Hyhy.
Dobra.
Dobra, damy wszystko do skrzyneczki, a potem podsumujemy. Teraz ty.
Dobra, teraz ja. Dobra i... O, pieczony królik. Ciasto.
Spoko, dobra, dawaj, <laughs> szybciej, go.
Dobra, ściągnę.
Dwie rudy diamentu. Go, 4 teraz.
To się postawiły? Dawaj 4. O, Lucky Obsidian znowu.
O, i muzyczki dwie.
No i DJ-a dostaliśmy.
Dobra.
DJ-a dostaliśmy.
Potem wszystko ogarniemy.
Dobra.
Dawaj, otwieramy. Po 4, tak jak wcześniej. Teraz ty dwa i go.
O, tajemnicza skrzyneczka.
Bedrock.
O nie, co? O nie. Dobra, tajemnicza skrzyneczka. Dobra, chodź, może się przesuniemy tutaj bardziej w tą stronę.
No dawaj, na bedrocku będziemy stawiać.
O, dobra, dawaj. Szczęśliwy
Dawaj, ty niszcz. Dobra.
kaktus jest, tak kaktus.
O, spoko.
Daję.
Zniszczymy sobie. Lamy i Wiesiek.
O, dobra, fajnie.
Czy... Ej, mamy villagera.
Ej,
Ej, ten, 18 wełny za szmaragda.
no fajnie. O. Trzeba to jakoś, ej, trzeba je może w bezpieczne miejsce.
Masz te?
No właśnie nie mam.
Dobra, to chodź tu do rogu, chodź tu do rogu.
Dobra, no. Dobra.
Dobra, raz, dwa, trzy, go.
Dawaj, dawaj, jedziemy.
Skrzyneczka.
O, nawet dobra.
O, nice. A ja dostałem jeszcze żelazny miecz i tarczę.
Dobra, jedziemy. Dawaj, dawaj, robimy linię. Robimy linię.
Tarczę sobie ubiorę.
O nie.
Gast.
O nie. Daj, ja go zabiję. A, to z łuku mogę go zabić, czekaj.
Wait, daj mi kulkę odbicia, dobra.
Dobra. Dobra, gdzieś
Gunpowdery 2 i 1 łza gasta.
Chodź.
Dobra, tarczę jednak zdejmę, bo mi ekran zasłania. Dobra.
Idziemy. Otwieramy.
Lecimy dalej. O, znowu latająca Lucky Lama. Spoko.
O, fajnie. Dobra, one zaraz spadną.
Myślałem...
One zginą zaraz.
To dawaj wody, wody, wiaderko wody poleć.
No spadną i zginą. Nie, no spoko.
Dobra, to znikły.
A nie, one znikły.
Dobra, otwieraj, otwieraj. Ja otwieram kolejnego.
No, otwieramy.
Cake i drewniany miecz.
O nie, królik zabójca.
Królik zabójca. Dobra, ja muszę wywalić itemki. Od lewej strony zaczynamy. Dobra.
O nie, królik zabójca.
Wszystko, co dzisiaj dropnęliśmy. Wow.
Tak, ja też muszę odłożyć już itemki.
Dobra, od lewej strony dawaj. Go, dawaj, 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 dawaj. 10 minut.
Ej, ja muszę itemki.
Może zrobię jakiegoś timelapsa. Doknes w ogóle.
No, w ogóle dotknąć sobie na tym serwerze.
No. Ja chcę sobie pograć z takim popularnym youtuberem jak aseczeQ oczywiście.
Dobra, jedzie. Dobra. Złoto.
Dobra, go.
Dobra. Jakaś ta potka.
Teraz... Wow. Co?
Biała wełna.
To, zostałeś uleczony.
Prywatnego DJ-a na... O.
O nie.
Czemu Lucky Bloki nam się zrobiły niebieskie?
O. O nie. Ej, co?
Co?
Ty, ale beka. Ej, to są...
Dostałem siodło.
Chyba to są Lucky Plus.
Ej, nie, oni mogą nam wpłynąć. O, i skrzynka. O, skrzynka, w której jest dużo dobrych itemków. W sensie taka, co poprzednio też była. Halo.
No nie, oni tu w tle.
Oni nam wpłyną.
Nie. No nie.
Dobra, trudno. Go dalej.
Nie, nie.
Chodź tutaj do Peppy albo...
Nie, to teraz... Nie. Nie, trzeba zabudować szybko. Nie ma włażenia.
Dobra, to ja tu otwieram na boczku. Dawaj, kurde, dużo tych staków jest.
Nie ma włażenia.
Bezpieczna odległość. Żelazny miecz i tarcza.
Dobra. Ej, ja tutaj robię, żeby...
Stół alchemiczny. 4 bloki redstone'u. I zwierzątka, nice, zwierzątka, bardzo fajnie.
Ja potrzebuję, żeby nie wbijali. Dobra, nie powinni wbić. Gdzie ty jesteś? O, nice, dobra, otwieram, otwieram.
Dobra, poczekaj, wywalę rzeczy.
My. Cement. Sadzonka, sadzonki. Blok szlamu.
Ej, i tak tam wbił. Dobra, nieważne.
O nie. O w mordę.
Ojejku!
O w mordę.
Ej, da się go bić w nogi?
Czekaj, bo ja... Czekaj, to trzeba gasta pierw zabić, wiesz? Czekaj, go trzeba jakoś zabić.
Ile on ma HP?
Nie, chyba 100, wiesz?
Dobra, nie żyje.
Dobra.
Ej, tylko jak spadał, dobra.
Dobra, ja mam 33 jeszcze lucky bloki, a ty?
Ja mam 36. Dawaj teraz 3, żeby miał tyle samo ile ty.
Dobra, idziemy.
6 rud żelaza, skrzyneczka. O, fajna skrzyneczka.
Tam jest. O, no dobra.
Podstawowe jakieś itemki. No ale postawiłem 2 zamiast psuć.
O, jakaś.
Czas na PvP, co?
O nie.
Niczego. Co ty, gdzie ty jesteś?
U góry, bo mnie wywaliło do góry, wiesz?
Aha.
Dobra, ej, no jakiś...
Dobra, to mogę wziąć.
Dobra, jedziemy. Mam 29.
Ja 31.
Dobra, jedziemy.
Ała, ale to boli. Dobra.
O, 3 lucky bloki dostałem, fajnie.
Ile tych bedrocków będziemy mieć na wyspie?
Kolejny.
Wow, zaraz. Mały aseczek! Mały aseczek i coś mnie Wow!
O! Nie!
Mały...
Nie znikaj.
Patrz, ale idealnie Jo, ale fajne.
O, będziemy mieli główkę twoją. Rozwalamy go, to zostaje ja.
Nie, na razie zostawmy. Dobra, ja muszę coś zjeść.
Ale nam jeden lucky block zniknął. Dobra, otwieram.
Wow, postawiłem lucky bloki.
Dobra, glinę. Dobra, mały aseczek.
3 pistony i 3 kule szlamu.
Nie, bije mnie coś. Czekaj, tutaj jest.
No, w potkę wpadłeś, w potkę wpadłeś.
Nie, tutaj jest, czekaj. No, tutaj.
Żelazny set. Ja mam już full eku, idę się wywalić.
Dobra, ja tu otwieram dalej.
Diament znowu.
Wow, ta skrzynka jest pełna już cała. Dobra, lecimy dalej.
Płyta gryjąca też mam pełno. Nie, dużo itemów jest.
No, 17 mi tych zostało. Kurde, dobra, spoko. 17 mi lucky bloków zostało tobie.
24.
Dobra, to teraz ty wykładaj trochę więcej. Dobra, i tą skrzyneczkę zniszczę. Dobra, tak.
Dobra, do 10, do 10. Mam ostatnie.
Czekaj, idę do ciebie. O, lucky owca. Owca. Peppa.
To nie jest chyba to, wiesz? Dobra, jakaś tarcza, mieczyk.
Dobra, ja też 7 dam.
Terakota. Diament. O nie.
Pająki i zwierzątka i w ogóle. O, zombiaczki będzie do...
Wypał.
Ej, typek nam pomaga bić potworki.
A tam jest. Gdzie jest koń?
Fajnie, że on może... Dobra, jest coś jeszcze tutaj?
Ej, co on tu?
Nie. Dobra, jeszcze zombiaczki jakieś. To podobijam. O, spidery.
Tak on tutaj wlazł, a o co chodzi?
Woda, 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 woda.
No, woda. Dobra, otwieramy. Dawaj.
16 jasnogłazu.
Dlatego.
4 pistony, o, zestaw małego mechanika.
Drobno. O.
Co to leci?
O.
O, blok diamentu kolejny, nice, wykop, bo ja nie mam kifola. 64 cementu. O, jak idealnie uciekłem! Wow!
No dobra.
Ja tak automatycznie S dałem, żeby uciec. Zakop to jakoś.
Dobra.
Ale fart, dobra, 10 mi zostało, ale jeszcze trochę leży na ziemi. Dobra.
Dobra, idziemy dalej. O nie, Blaze, o fuck, mamy problem.
Ale ty latasz przy... Ojejku, dużo blazów. Za dużo blazów. Nie, moje stworki!
O nie.
Blazy, please, gincie. Ja was, kurde, uciekają. Ja te na ziemi będę bił, a ty bij te w powietrzu.
O nie! Fuck.
Nie, zabiły nam chyba wszystkie stworzonka, wiesz?
Ginę.
Tak mi się wydaje.
Nie, no chyba żarty sobie robisz.
Przynajmniej... Nie, ej, woda, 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 woda. Tak, owce tu zabili, bo wełna została. Kurczę, dostaję. Nie! Kolejny potworek nam. Zwierzątka wyszły z tego. Ej, tu jest dużo blazów. Poczekaj. Kurde. <laughs>
Dałem.
Dobra.
Nie!
Zabity. Ej, a jak umrę, to kurde, to umrę.
Dobra.
Tylko ty nie umieraj, bo stracimy punkty wyspy, co nie?
Wiem.
Ej, o nie, to pałka.
Ej, dobra, ja uciekam. Wow, 2 HP, 2,5. Jedno serduszko, pół serduszka.
Ej, on se zabija, ej nie, ja go wywalę zaraz.
I... Ej, nie, mam pół serduszka,
A ja on se tego, on sobie zgarniał pałeczki za friko.
Ale dobra, to typek, z którym gadałem przed chwilą tym, on odda. XD.
Dobra.
Dobra. Ej, ja się chowam przy małym maseczku, który ma ładną obudowę. O, i tam jest blok goldu, spoko. Jeszcze. Dobra, Wiesiek przynajmniej żyje i teraz będziemy mogli wełnę wymieniać na ten. O, dobra, tu są jeszcze blaze rody. Mam 4 aktualnie.
Ja mam 6.
Dobra, daję wszystko do skrzynki. I lecimy dalej, bo trochę jeszcze slime bloków zostało.
Ej, dalej. Jakieś slime bloków. 3 lucky bloki dostałem.
Ej, z lucky bloków. No to jeszcze więcej zostało. O, lamy latające.
O nie, nie, nie gin! Jezu, pieska prawie zabiłem. Co on robi?
No, widziałem.
Ej no. Ej no, nie mogę go tego.
O nie, byłem jak wyścigówka przez 15 sekund, to ja czytałem, co się... Pies gracza.
Ej. Fajnie. Dobra. Mam 13 jeszcze, bo dostałem 3.
A ja mam 10, dobra, to dawaj.
Ostatnie 13. Dawaj, jedziemy.
Jedno siodło. Kamień.
Dawaj. Ten
Dostałem DJ-a własnego i zombiaki.
Enderman.
Wow, one mają mieczyki, to może dropną. Jak one przez ścianę biją? Halo. O, i Edek mnie też bije. Ale endermany są głupie.
Dropuj.
Ej, no weź, bo ja chcę te fragi mieć. <laughs> Dobra. Idę się uleczyć, zostało mi 7. Mam jakieś...
Dawaj, ostatnie się dostawaj to.
Potkę dostaliśmy na Nauzesja, czy jak to tam jest.
Dobra.
O, dostałem miliard kwiatków. Whisky dostałem. I zombiaki znowu, a ja mam na... Sorry, ja nic nie widzę, jestem Gdzie ja jestem? Przez ile? Kurde, nie pamiętam, jak to się sprawdzało. Ale dobra. To się już kończy, ale nauzezję jeszcze mamy. Ło, ale faza będzie. No ile to, jak to się sprawdzało? O, P, L, nie, K, J. Dobra, nie wiem.
O, otwórz swoje
Otwieranie lucky bloków na fazie.
Q swoje otwórz.
Ja tego nie mam w eku. O, już właśnie mi się skończyło, dobra.
O.
I co? 32 placek dniowy i pieczony.
A co ty otworzyłeś wszystkie lucky bloki, które postawiłem? Stawiaj.
Idę wywalić ekwipunek.
Purpulu mamy bloki i kwiatuszki. I zombiak plecy ci robi.
Nie ma żadnego, nie ma żadnego podpisu jak na razie, słabo trochę.
No, a nie mamy już Lucky Bloku więcej. O, dostałem hełm zombiaka.
Masz jakieś lucky block, masz jakieś lucky bloki czy wszystko?
Mamy jeszcze 7.
To dawaj, stawiaj, stawiaj.
Dobra.
Dobra, otwieramy.
Dobra, ja z drugiej strony.
Cement. Cement.
32 jasnogłazu.
Uważaj, bo uważaj, bo do góry.
Ha, dobra.
Miałeś farta.
No. Ostatnie dwa. Dawaj, jeden dla ciebie i jeden dla mnie.
Dawaj, dawaj, dobra.
Raz, dwa, trzy.
3, 2, 1. Dawaj.
Wow, wódka craftedów.
Licznik.
Mam wódkę craftedów.
Dobra, to daję wrzuć tam do podpisów wrzuć. Podpisów wrzuć. To wszystko odkładamy do tego i rób podsumowanie.
No więc tak, zapełniliśmy trzy duże skrzynki i prawie jeden, o, i dwa paski. Więc tak, no czy się opłacało? W każdym bądź razie było śmiesznie i polecam wam wbić na serwer i dołączyć do naszej ekipki. Więc to by było na tyle. Wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i cześć!